Witajcie. Ludzie wymyślili sobie, ci, którzy czczą szabat, że Jezus zmartwychwstał w szabat. Słuchajcie, jest to absolutnie niedorzeczne. Dlaczego? Pokazuję i objaśniam. Szabat zaczyna się wraz z zachodem słońca w piątek i kończy się z zachodem słońca w sobotę, ok? Czyli w sobotę, jak już jest ciemno, to już nie ma szabatu wtedy. I teraz tak, czemu ludzie, którzy kładą nacisk na szabat, mówią takie rzeczy? Pokazuję i objaśniam. Jest to dlatego, ponieważ oni chcą, aby te najważniejsze wydarzenia miały miejsce w szabat, tak? Te najważniejsze wydarzenia, aby miały miejsce w szabat, czyli powiedzmy, jak kiedyś objaśniałem sektę Mighty Wind, to oni mówili, że Pan Jezus wróci ponownie na tą ziemię w szabat, tak? Także widzicie, ludzie, którzy ciągle chcą kłaść nacisk na szabat, nie? Którzy robią różnicę między dniem a dniem, tacy ludzie będą wam często, gęsto wmawiali, że w szabat działy się najważniejsze rzeczy. I teraz tak, żeby nie być gołosłownym. Pan Jezus zmartwychwstał w niedzielę. Czemu jeszcze, już daję wersety, tak? Czemu jeszcze szabatowcy uważają, że tak się nie stało? No bo katolicy mówią, że Pan Jezus zmartwychwstał w niedzielę, tak? Przeto to nie jest prawdą. Słuchajcie, katolicy pewne rzeczy mają prawdziwe. Samo zmartwychwstanie jest faktem, nie? A katolicy tego też nauczają, tylko pomijają też ważne inne kwestie, tak? Ale na przykład o zmartwychwstaniu nauczają, a po prostu miksują prawdę z kłamstwem, tak? O to chodzi, dlatego powinniśmy na nich uważać, ale pewne rzeczy są zgodne z prawdą, tak? Na przykład zmartwychwstanie jest faktem, ok? I zmartwychwstanie w niedzielę jest faktem. I teraz tak, wszystkie Ewangelie, jak sprawdzałem, Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, mówią na ten temat, że Jezus zmartwychwstał w niedzielę, tak? Każda Ewangelia tak mówi. Słuchajcie, i to jasno i wyraźnie, zobaczcie. Ewangelia Mateusza 28:1. Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć ogród i w szóstym wersecie anioł im powiedział, nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział, tak? Jasne? Jasne. Ewangelia Marka 16:1. Po upływie szabatu, znowu mamy po szabacie, tak? Maria Magdalena Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Z wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło. Znowu jasne to jest, tak? Wczesnym rankiem, czyli po szabacie. Jasno po szabacie, a nie przed szabatem. Wiecie, to by mogło mieć nawet, Pan Jezus mógłby nawet w nocy zmartwychwstać, tak? I to nadal by było po szabacie, ponieważ szabat, jak już wspomnieliśmy, zaczyna się, jak słońce zachodzi w sobotę, tak? Czyli jak już jest ciemno w sobotę. Wtedy już nie ma szabatu, tak? Już jest koniec szabatu. Ewangelia Łukasza 24:1. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu, czyli już się pokazywało i rozjaśniało, tak? Niosąc przygotowane wonności. Szósty werset znowu mówi, nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Znowu, tak? I teraz tak. Ewangelia Jana 21, a pierwszego dnia po szabacie, gdy było jeszcze ciemno, czyli tutaj jest trochę inaczej, tak? Gdy było jeszcze ciemno, czyli tam wcześniej było o świcie, nie? A tutaj, gdy było jeszcze ciemno. Czemu tak jest napisane, pokazuję i objaśniam. Ciemność, a ciemność to różnica. Wiemy, że powiedzmy jedną z plag to była gęsta ciemność, tak? Czasami może być taka ciemność, a czasami ta ciemność może być mniejsza, ok? I tutaj ja myślę, że była mała ciemność, że już się pokazywało i rozjaśniało, skoro inne Ewangelie mówiły, że to już było właśnie wczesnym rankiem o świcie, nie? Gdy było jeszcze ciemno, Maria Magdalena przyszła do grobu i zobaczyła kamień odwalony od grobowca. W 16 wersecie Jezus się jej ukazał. Ok? I jej objaśnił, aby go nie dotykała, bo jeszcze nie wstąpił do Ojca. Czy jest to jasne? Mam nadzieję, że tak, ponieważ ludzie, którzy kładą nacisk na szabat, nie chcę, aby wam wkręcali tą bajerę, ten fałsz, to kłamstwo, tak, zadaję dzisiaj kłam temu kłamstwu, że Jezus zmartwychwstał w sobotę. I jeszcze jedna kwestia, bo oni, tak jak wspominałem na początku, kładąc nacisk na szabat, powinni się cieszyć, że Jezus odpoczywał w szabat, tak? Jak się mówi? Spoczywaj w pokoju, tak? Czyli jak ktoś umiera. Czyli jak Pan Jezus był w grobie jeszcze w szabat, no to słuchajcie, to szabatowcy, ludzie, którzy kładą nacisk na szabat, powinni się radować z tego, że Jezus Chrystus jeszcze w szabat był w grobie i odpoczywał, a w niedzielę, w pierwszy dzień pracy, w pierwszy dzień tygodnia, tak, dzień pracy, zmartwychwstał, tak? Tyle. Także tak mówi Biblia. Żaden werset nie mówi, że to było w szabat, tylko po szabacie, tak? Jasno jest napisane. Wszystkie wersety tak mówią, jak już zobaczyliśmy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.